Witam serdecznie, dziś pokażę szybki i prosty przepis na pyszne i zdrowe ciasteczka z masłem orzechowym. Do ich przygotowania potrzebujemy 100 g masła, 120 g masła orzechowego, 150 g cukru trzcinowego, 1 jajko, 1 łyżeczkę cukru waniliowego, ewentualnie ekstraktu, 170 g mąki, ja użyję płaskurki, ale możesz śmiało użyć owsianej, ewentualnie orkiszowej, 2/3 łyżeczki sody oczyszczonej, 2/3 łyżeczki proszku do pieczenia, małą szczyptę soli morskiej oraz 50 g czekolady gorzkiej. W pierwszej kolejności masło, jajko oraz masło orzechowe ocieplamy w temperaturze pokojowej. Do miski, w której będziemy ucierać, dodajemy masło, masło orzechowe oraz cukier trzcinowy. Oczywiście może się pokusić o dodanie innego słodzika, przy czym tutaj nie ma zdrowej alternatywy. Ksylitol się nie nadaje, erytrytol też nie jest taki zdrowy, jakby się wydawało, jest metabolizowany tak samo jak alkohol. Możemy oczywiście użyć stevii, przy czym jest gorzej dostępna. Troszkę wymieszamy odstały olej, około 120 gramów. 100 gramów masła, ja już mam wcześniej odważone, oraz cukier. Ja, żeby te ciasteczka były zdrowsze, dodam tylko 130 gramów. Ubijamy przez 5 minut, aż masa będzie jaśniejsza oraz bardziej puszysta. Robot automatyczny. Minęło niecałe 5 minut, masę już mamy puszystą, zmieniła delikatnie kolor. Wbijemy teraz jajko oraz dodamy cukier waniliowy. I ubijamy przez kolejne 3 minuty. 3 minuty minęło. Masę na razie odstawiamy. W drugiej misce połączymy mąkę, sodę oraz proszek do pieczenia. Wymieszamy. Dodamy szczyptę soli morskiej. Pokruszymy 50 g czekolady. Możemy wykorzystać gotowe kropelki czekoladowe.
Do masy wsypujemy mąkę. Mieszamy przy pomocy łyżki, ewentualnie melakserem. Dodamy czekoladę i kolejny raz mieszamy. No i masę na ciastka mamy gotową. Blachę wykładamy papierem do pieczenia. Masę najlepiej wyłożyć łyżką do lodów. Jeśli nie mamy, możemy wyłożyć dwie łyżki stołowe na jedno ciastko. Wykładamy w formie kulki, z tego względu, że ciasteczka nam się rozjadą podczas pieczenia. Robimy oczywiście przerwę między ciastkami, z tego względu, że nam ładnie podrosną. Piekarnik nagrzewamy do temperatury 175 stopni. I tak przygotowane pieczemy przez około 15 minut, aż na obrzeżach i na wierzchu będą wypieczone, a w środku jeszcze delikatnie miękkie. Dopiero po ostygnięciu nam stwardnieją i zastygną. 15 minut minęło i ciasteczka mamy gotowe. Zostawiamy do przestygnięcia. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę, zachęcam do spróbowania, pozdrawiam i życzę smacznego.